Hejka, więc w tym filmiku e, co my będziemy robić? No na pewno e, już mam, jak widzicie, status nagrywam, bo nagrywam to po raz drugi. Tak słabo. <laughs> Ale po prostu nie mogłam znaleźć e, programu, w którym bym mogła zmienić swój głos i stwierdziłam, że zwykłego wam nie mogę pokazać, bo niestety no, e, mam bardzo słaby głos. Tak więc dlatego teraz mnie słyszycie tak, jak mnie słyszycie. I mam nadzieję, że nie będziecie źli o to. A może wam się to spodoba. Pozdrawiam Misio dwa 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 jeden cztery. Okej. Napiszę, że pozdrowiłam. Dobra. I nagrywajcie, znaczy nagrywajcie, Boże Święty, tak nagrywajcie. Mm, zadawajcie pytania do mnie za, e, do Q and A. Właśnie pomyślałam, że na dziesięć subów, bo e, jak zobaczycie zaraz, teraz wam już pokazuję, mam dziewięć subów. dziewięć już? A myślałam, że kurczę nawet nie jednego nie będzie i tak, jeśli chodzi o czwarty odcinek i tak dalej, to chodzi o to po prostu, że em, nie mogą niektórzy oglądać filmików, ponieważ e, jakby ten głos jest, e, w sensie muzyki, są zabronione. I podziękowałam, bardzo miła jest, naprawdę. Okej. I bardzo wam dziękuję, że wbiliście mi już dwanaście tysięcy ponad Starcoins. Naprawdę, jak bez V I P-a taki duży wynik mieć Starcoins i po prostu tak z dnia na dzień te tysiąc, dwa tysiące więcej. I tak, to jest tak, że ja je wydaję, bo ostatnio e, wiele osób zauważyło, że mam coraz więcej animek i to jest właśnie z tego powodu, że dostaję od was te Starcoins, bo już się wysłowić nie mogę. I tak, mam nadzieję, że mnie będziecie dobrze słyszeli. Mm, może zróbmy sobie luka i właśnie w poprzednim filmiku się przebierałam, ale no nie działał głos mi wtedy. A teraz już jest wszystko w porządku. I pozdrawiam Popstar Tini, bo właśnie jak wtedy nagrywałam, to mi napisała i pozdrowiłam ją i w ogóle, a nie było słychać, więc no, tak. Arta myślę, żeby zrobić, bo y, właśnie była prośba o y, zrobienie, znaczy zaproponowałam wam zrobienie, jak to się nazywa, rozdania włosów i były już dwie osoby chętne, mm, czyli e, filmiki Frani i nie chcę skłamać, dosłownie nie pamiętam kto drugi, przepraszam cię bardzo, ale no, naprawdę przepraszam i Jezus Maria, to muszę usunąć, bo to było zrobione, bo miałam zrobić sobie tło na YouTube'a i no.
No właśnie to jest e, Viva. Chyba Viva. Tak, Viva. Ona właśnie napisała wtedy komentarz, tak. I myślałam o tym tle, ale jednak zrobię sobie nowe w, w seju. Tak. I nie będzie z tego speedpainta czy coś, bo ja nie umiem rysować, tylko po prostu chcę sobie zrobić jakieś tam tło. Ojeju, no. Dziwnie mi tak się gada. A i właśnie piszcie, czy wolicie gadane, czy pisane odcineczki. Tak więc, no. <laughs> Jeju, ciężko mi się wysłowić teraz. Pytania możecie mi zadawać e, na MovieStar z takim nawiasem. Już Wam pokażę, gdzie ona jest. Może tutaj, no bo w razie czego jak się zaśle, to jej się idzie coś jeszcze wytłumaczyć. E, o taki nawias P. Hmm, świetnie. P. I po prostu dalej pytanie zadajecie. E, wyzwań nie przyjmuję. Chyba że to będzie jakieś związane z MovieStar. No. Animkę bym zmieniła. Mhm. Może na chmurki, bo dawno nie miałam. Okidoki. Niedługo będę kończyć ten odcineczek, bo tak chciałam sprawdzić tylko właśnie, jak mi pójdzie nagrywanie z głosem. Ojeju. Jeszcze poczekamy chwilę, może ktoś... A, i właśnie w tamtym filmiku, jak go nagrywałam, mówiłam wam, czemu mam tak mało znajomych. E, były dwa powody, bo po pierwsze usuwałam osoby z poniżej siódmego, ósmego levela, bo no, te osoby raczej rzadko grają, skoro mają taki niski poziom. A zostawiłam sobie e, ósmy, dziewiąty w górę i jakby, no, mam nadzieję, że zrozumieliście. Mm, co do najek, to nie przyjmuję już, bo ostatnio taka dziewczyna mnie spytała, dała mi tam, czemu ja mam znajomych. E, właśnie ją też miałam usunąć. Ona też coś do mnie ostatnio pisała właśnie. Niby gra, nie gra. E, dodawajcie mnie do znajomych, jeśli mm, gracie faktycznie i idzie z wami na przykład popisać, albo jej też dawno nie widziałam. E, takim sposobem mam już coraz mniej.
Znajomych. E, na przykład tak co tutaj ma dziewczyna dziewiąty level, ale no widać, że jakoś wygląda i gra. Tak, ale na przykład jeśli ktoś ma tam ósmy, dziewiąty, dziesiąty nawet level, a no wyglądał jak wyglądał, to ja pousuwałam, bo widać było, że nie grali i tak dalej. No dobra, zaraz mi upłynie limit czasu nagrywania, bo nagrywam Bandicamem przecież i wszyscy wiedzą, że to jest takie badziewie. Tak, więc no. Mm, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jak wiadomo, no, dziwnie mi tak teraz. Um, napiszę tylko, że kanał Lady Hania pisać. Może, no napiszę pisać hej, ty. Dobra. Mm. I jeszcze coś miałam. Chyba coś o rozdaniu włosów zaczęłam. To w każdym razie ten, e, co do rozdania włosów, to piszcie mi tutaj na Movistar albo na YouTubie, czy chcecie. No. To dzięki za dzisiaj i zapraszam do komentowania, subowania, lajkowania i w ogóle, w ogóle. No. Pa!